Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk i jego nieśmiertelne, wybitne osiągnięcia. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk w ostatni poniedziałek trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku dokonał inspekcji koszar na Cytadeli w Kaninchensztadzie. Szanowny wielki książę, lider Fryderyk w ostatni poniedziałek jako marszałek Armii Kniaziowskiej przybył do Cytadeli w Kaninchensztadzie, gdzie dokonał inspekcji oddziałów Armii Kniaziowskiej znajdujących się w tamtejszych koszarach. Wspaniały marszałek Fryderyk, jak i inni dowódcy Armii Kniaziowskiej z całego kraju uważają, iż Cytadela w Kaninchensztadzie w obecnej sytuacji jest jedną z najważniejszych, jak nie najważniejszą cytadelą lub też inną fortyfikacją wojskową w całym Wielkim Księstwie, bowiem Księstwo Kaninchensztackie graniczy bezpośrednio z formacją marionetkowym państwem komunistycznej dyktatury Warszawy, największym wrogiem Wielkiego Księstwa Królików, które co chwilę wprowadza kolejne to oddziały na granicę z Wielkim Księstwem, aby zastraszać króliki. Tą inspekcją genialny lider Fryderyk jednak pokazał, że obywatele, jak i armia kniaziowska nie będą się obawiali Warszawy, a wręcz przeciwnie, państwo królicze będzie się tym tylko umacniać. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf i jego nieśmiertelne, wybitne osiągnięcia. Szanowny przywódca Rudolf ostatnią środę, piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku dokonał otwarcia ogólnokształcącego centrum edukacyjnego w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Wielki i zawsze uśmiechnięty architekt wszystkich królików na całym świecie, genialny przywódca Rudolf ostatnią środę przybył do kajzerogradzkiej dzielnicy rządowej, gdzie dokonał otwarcia budynku według swojego własnego projektu, a więc ogólnokształcącego centrum edukacyjnego. Szanowny przywódca Rudolf swoją inspekcję po oficjalnym otwarciu rozpoczął od miedzianego pomnika, zbudowanego na cześć szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, również według projektu szanownego przywódcy Rudolfa. Sam pomnik przedstawia genialnego marszałka Fryderyka jako wielkiego edukatora wszystkich królików. Następnie najdroższy przywódca Rudolf udał się po innych pomieszczeniach budynku, doglądając ich pod każdym, nawet najmniejszym aspektem, udowadniając tym samym, jaki on sam jest dobrotliwy dla edukujących się tu już obecnie królików. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.
Dobry wieczór, szanowny następca tronu, przywódca Rudolf i jego nieśmiertelne, wybitne osiągnięcia. Szanowny przywódca Rudolf w historycznym dniu dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku dokonał otwarcia dworca Frypeszt Północny. Ukochany dobroczyńca wszystkich królików, szanowny przywódca Rudolf w historycznym dniu dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku udał się, aby otworzyć nowy pasażerski dworzec w mieście stołecznym Kajzerogradzie, który tak był potrzebny do komunikacji miasta. Szanowny przywódca Rudolf dokonał jego otwarcia, a następnie dokonał inspekcji wszelakich budynków na terenie dworca, oprócz samego budynku głównego się znajdujących. Szanowny przywódca Rudolf, jako wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, był bardzo zadowolony z wykonania dworca. Najdroższy przywódca Rudolf zachwalał sam plan budowy dworca pasażerskiego dla robotników. Polityka zgodna z potrzebami obywateli Wielkiego Księstwa to polityka uprawiana przez Zjednoczoną Partię Królików. Pod przywództwem szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i ukochanego przywódcy Rudolfa Zjednoczona Partia Królików realizuje potrzeby obywateli Wielkiego Księstwa Królików, a w szczególności tych najbiedniejszych. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk i szanowny przywódca Rudolf, stwórcy naszej najwspanialszej partii, od samego początku postawili za jej główny cel poprawę życia obywateli. Działo się to na wiele różnych sposobów, między innymi poprzez Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki. Teraz komitety lokalne partii działają na rzecz poprawy w lokalnej sferze życia każdego królika i to faktycznie się dzieje, bowiem komitety lokalne są natchnione przez ideę Fryderyka i same mowy genialnego marszałka. Realizowane są projekty inżynieryjne mające na celu większą automatyzację przemysłu naszego kraju. Różne instytuty badawcze, a w szczególności Politechnika Regenburska, każdego dnia prowadzą kolejne to badania oraz wysiłki inżynieryjne, mające na celu stworzyć nowoczesne maszyny produkcji Wielkiego Księstwa, tak aby jak najbardziej zautomatyzować produkcję przemysłową, co doprowadzi do przyspieszonego procesu powstawania towarów przemysłowych oraz, co dalej idzie, możliwości powiększenia ilości przerobowej zakładu przemysłowego, a co za tym dalej idzie, zwiększenie dobrobytu w państwie króliczym, bowiem jest to najważniejszy cel działań inżynierów pod rozkazami Zjednoczonej Partii Królików.
Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików przesłał nam trzy tygodnie temu projekty, które musimy zrealizować przynajmniej do fazy testowej przez następne dwa miesiące. Nasza ekipa inżynierska z Politechniki Regensburskiej prowadzi je bardzo dynamicznie i uważamy, że z planowanych dwóch, ty- dwóch miesięcy w półtora miesiąca z pewnością będziemy mieli wszystko gotowe i to jeszcze z nawiązką, bowiem pracujemy ku chwale partii i w duchu idei Fryderyka. Mieszkańcy miasta Staburga każdego dnia płaczą ze szczęścia i dziękują szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi liderowi Fryderykowi i szanownemu przywódcy Rudolfowi za otwarcie w tym mieście kompaktowego szpitala miejskiego. Najwięksi z największych, wielcy dobroczyńcy, bohaterowie naszego miasta i wszystkich ich mieszkańców. Tak mówią mieszkańcy samego Staburga o szpitalu otwartym trzy tygodnie temu w tym mieście. Jest to wielki triumf szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa, bowiem szpital miejski w Staburgu był bardzo ważną inwestycją dla tego regionu. Już od trzech tygodni wykształcony i wyspecjalizowany personel medyczny pracuje na rzecz podwyższenia zdrowia mieszkańców Staburga i księstwa staburskiego, bowiem szpital jest tak duży, że mieści w sobie obywateli z całego księstwa, a i personel medyczny, i sami mieszkańcy każdego dnia płaczą ze szczęścia pod portretami wspaniałego marszałka i genialnego generała Rudolfa, dziękując im za to wszystko, za ten cały szpital. Dobry wieczór. Trwa budowa pierwszej kondygnacji Kniaziowskiego Teatru Artystycznego w dzielnicy rządowej Kajzerogradu. Szanowny przywódca Rudolf jako kolejny element kajzerogradzkiej dzielnicy rządowej zaprojektował Kniaziowski Teatr Artystyczny, który przez bataliony robotnicze budowany jest niesamowicie szybko. Powstały już wszystkie ściany zewnętrzne pierwszej i najważniejszej tym samym kondygnacji. Najważniejszej dlatego, bowiem to właśnie na pierwszej, parterowej kondygnacji znajdować się będą wszystkie główne sale, na którym odbywać się będą opery, spektakle czy innego rodzaju wydarzenia organizowane w Kniaziowskim Teatrze Artystycznym. Już trwa budowa czerwonych, fantastycznych podłóg oraz ścian wewnętrznych budynku. Bataliony robotnicze pracujące w przemyśle metalowym doprowadzają do rozwoju tej gałęzi gospodarki. Bataliony robotnicze pracujące w przemyśle metalowym biorą coraz więcej darmowych nadgodzin, pracują coraz ciężej i wydajniej ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka. I to właśnie sprawia szybki i drastyczny, pozytywnym tego słowa znaczeniu, rozwój gałęzi, jaką jest przemysł metalowy. W mieście komitetowym Eichstätt został wyremontowany ratusz miejski.
Obecnie na terenie całego kraju przeprowadzane są różne mniejsze lub większe prace konserwatorskie. Ratusz w Alksztadzie należał do jednej z większych, bowiem ten zabytkowy budynek jest największą atrakcją turystyczną tego miasta. Z tego powodu teraz w okresie jesiennym został on całkowicie odnowiony. Odmalowano ściany, odnowiono dekoracje, również dach. We wnętrzu odmalowano również inne elementy, takie jak oryginalne okucia drzwi, które zostały ponownie pomalowane lakierem, tak aby błyszczały się jeszcze bardziej. Należy zaznaczyć, że oprócz samej funkcji ratusza w budynku swoją siedzibę również ma komitet lokalny Zjednoczonej Partii Królików. Trwa przeprowadzenie tak zwanej akcji Twaróg. Oto twaróg chudy, dwieście pięćdziesiąt gramów, który jest skonsolidowany w jednej majestatycznej formie w kształcie klinka. Jest on taki majestatyczny i popularny, iż każdy królik powinien go jak najczęściej konsumować. Z niego wypływają same plusy, bowiem ma ogromne, a wręcz gigantyczne ilości białka w sobie. Dzień dobry, najdrożsi telewidzowie. Nasza grupa pod tytułem Akcja Twaróg przeprowadza właśnie tę akcję Twaróg. Chcemy popularyzować to danie, które nie jest wcale popularne na stołach w Wielkim Księstwie Królików, aczkolwiek powinno być inaczej. Jest to danie jak najbardziej zgodne z ideą Fryderyka, bo tym więcej białka, tym więcej siły, a twaróg chudy dwieście pięćdziesiąt gramów skonsolidowany w majestatycznym kształcie klinka ma tego twarogu, znaczy się białka oczywiście, pełno. Z tego powodu serdecznie Państwa zapraszamy do jedzenia twarogu chudego. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.